Jeden ze słuchaczy wrzucił ten utwór, którego ja w ogóle zapomniałem o tym, że istnieje. W ogóle zapomniałem, że istnieje Britney Spears. Posłuchajmy wersji oryginalnej. O, proszę.
Toxic?
Toxic jest super, to akurat mógłbym zaśpiewać, ale I'm not a girl, not yet a woman, to jest perforacja.
No jest dobry.
Jak to leci? I used to think. Ja muszę to ogarnąć, bo to jest hardkorek. I wezmę wersję zawodową. Nie będę miał wersji melodycznej. Będę miał wersję bez podpowiedzi Britney. Będę miał wersję upokorzenie max.
No, ty musisz, nie masz śpiewać I used to think, bo ty nie myślisz. I used to think musisz zaśpiewać.
Bo jestem pusty i płytki.
Nie jesteś pusty, jesteś płytki.
Fiucino. No, ale mnie Jezus, ale ty mnie wkurzasz, stary dziado.
O, wiem, muszę troszeczkę.
Dziadygo, dobra. Poczekaj. Tu jest zmiana. No, okej.
No, udowodnij, że jesteś głęboki, no.
Middle.
Udowodnij. W tej chwili, w paru zdaniach. Ha, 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 nie udowodniłeś.
She power.
Ha, ha, ha.
No, tak. <laughs> Dobra, okej. <clears throat> Dobra, do refrenu pociągniemy, dobra. <clears throat> Not yet a woman, dobra, dobra, sraty, pierdaty, dupa w kraty. Lizut, masz co chciałeś, proszę. Upokarzaj nas za te wszystkie marne grosze. Dobra, uwaga. Uwaga, puszczam. <clears throat> Proszę nie przełączać stacji, nie róbcie nam przykrości.
Przypominam, że Mikołaj Lizut jest naszym pryncypałem, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Mały Arab czy nie tak dokładnie.
To znaczy, to myślę, że wszyscy wiedzą. Uwaga. O tak, Piotr. Hell yeah.
Nigdy nie myślałem.
I used to think,
Usn't.
yeah, I had the answers to everything, baby.
Usn't. That's bullshit.
But now I know, dziewczyno, that life doesn't always go my way.
Angel is shallow and superficial.
Yeah. Feels like I'm caught in the middle.
That's true.
That's when I realize. I teraz, dziewczyny, to dla was. I'm not a girl.
Hear him sing.
Wszyscy!
That's true.
Not yet a woman. Rock Radio. Yeah!
He's an empty-minded boy.
All I need is time. A moment is mine while I'm being between. I teraz wszyscy. Ja teraz wstaję, pokazuję brzuch.
Oh yeah, I love him sing.
I'm not a girl. There is no need to protect me in the ciemna ulica in Praga district. It's time that I learn to face up to this on my own. Ua, nie wiem, co oznacza to słowa. Ua. I've seen so much more than you know now. So don't tell me to shut my eyes. I cała Polska. I'm not a girl. Rafał Solo! Yeah! Rafał Razem! Not yet a woman! Howard Stern się za nas wstydzi. All I need is time. Jakie to straszne. And more is smile. One between another girl. Rafał! Rafał wstał nawet. I co teraz zaśpiewasz? Teraz jest bridge, to z tego chuj zaśpiewasz. To... No czekaj, czekaj, teraz Britney tańczy, obraca się. Rafał też się obraca, Tymon się obraca, cała Polska się obraca. Oj, keyboard wchodzi. I uwaga. I'm not a girl. Don't tell me what to believe. I'm just trying to find the woman in me. A ja bym chciał, żeby ktoś znalazł Piotr in me. Dobra, kończmy to. <clears throat> This is my dedication to Mikołaj Lizut. I love you so much, Nikolaus. You're very good. Not a girl! I'm just principal! I'm just principal! No dobra. Czy możesz mnie Principal.
Principal. Principal. Pal.
Wyciszmy już tą nieszczęśniczkę.
Prince and Pal. Pryncypał i kumpel. Świetny byłeś, mi się bardzo podobało, ja dogadywałem, ale chyba mnie Rafał wyciszył, bo tankowałem się cały czas.
Nie, ale bardzo dobrze dogaduję. Naprawdę w punkt.
Nie wyciszałem.
W punkt.
Przestałem mówić w pewnym momencie, bo mówiłem, że he's very superficial and shallow, ale mi się podoba twój angielski. Ja cały czas będę na to naciskał, że ty świetnie śpiewasz. Uważam, że masz warunki.
To jest płytki angielski.
Gdzieś. Nie, no nie, dobry angielski. Gdybyś poszedł na przykład do normalnie The Voice of Poland albo gdzieś, to spokojnie by cię można było przepuścić. Uważam, że masz papiery na wokalistę. Przysięgam.
Mój drogi, ja przysięgam, że jest 10, 9 minut do godziny 9.